Hejka kochani.
Tu Mum Cafe.
Dzisiaj witamy się z Wami z restauracji Chleb i Wino w Gdańsku.
Właśnie wzięłam sobie mikrofonik ze względu na to, że jest tutaj głośno i żebyście nas dobrze słyszeli. I słuchajcie uważnie, i słuchajcie uważnie, bo to są bardzo ważne wskazówki, które Wam teraz powiemy.
Tak, w lokalu jest bardzo dużo ludzi. <laughs> Znajdujemy, tak, w Gdańsku znajdują się y, trzy lokale, trzy, o których wiemy, plus y, czwarty na wodzie.
Z- zacznijmy od początku. Chleb i wino.
No i my znajdujemy się w lokalu na ulicy Stągiewnej. Y, na tej ulicy są dwa lokale. My się znajdujemy...
Jakbyście szli od, y, ja Wam wytłumaczę, jest tutaj niedaleko takie Muzeum Strachów.
<laughs>
Takie, no strachów, coś takiego.
Strachów?
Pamiętam, że tu zawsze taki samochód stoi strachów.
Tak.
I te, od tego muzeum, jak będziecie szli prosto, to my znajdujemy się w tym po prawej stronie.
Po prawej.
Nawet jakbyście szli od mostu, tego, gdzie są te duże żagle stoją, to też właśnie po prawej stronie stoją na tym, za, na tej wodzie żagle, a właśnie i my znajdujemy się to, to wtedy po lewej stronie, a po prawej stronie jest ten drugi lokal.
A jeżeli idziecie od strony Starego Miasta, to wtedy po lewej.
Następny lokal jest, jak tutaj zejdzie, pójdziecie kawałek prosto i zejdziecie po schodkach w dół, to jest trzeci lokal, który znajduje się już z widokiem na rzekę. I on jest piętrowy.
No i słuchajcie, wszystkie te lokale są bardzo oblegane, dlatego nigdy wcześniej nie mieliśmy okazji tu być. To jest nasza pierwsza wizyta w tym miejscu. E, już postanowiłyśmy trochę poczekać. Akurat dzisiaj takiej aż długiej kolejki nie było, ale czekałyśmy na swój stolik, także trzeba się z tym liczyć, że zawsze wejście tutaj do tego lokalu wymaga czekania, no chyba że uda Wam się zarezerwować stolik. Lokal jest dość spory.
Bo właśnie widziałam, że dużo ludzi rezerwowało i wchodzili, bo mieli rezerwację.
Tak.
No to czyli z rezerwacją pójdzie szybciej, czyli już dokładnie jak wiecie, na którą godzinę tutaj chcecie przyjść, no to rezerwujcie lepiej, już nawet dzień, dwa dni szybciej.
Tak, także no ten lokal jest dość spory, a mimo to jest bardzo oblegany, dlatego stwierdziliśmy, że no czas go przetestować.
Bo naprawdę ceny zobaczyłyśmy, że są przystępne.
Dlatego, no właśnie, co ty, co ty chciałabyś tu robić w tym lokalu?
Jak co robić?
No, co jeść?
Ja tutaj sobie zamówiłam, chciałam dorsza, będąc nad morzem chciałam zjeść sobie, ale może to jest tylko czas sezonowo, tylko latem, a my jesteśmy zimą, więc yy, zamówiłam sobie filet z kurczaka w jakimś tam sosie,
No, jesteśmy zimą. W każdym razie zamówiłaś sobie kurczaka, a ja zamówiłam, a ja zamówiłam sobie filet z łososia.
fileta z kurczaka z ziemniaczkami.
Także czekamy. Do tego wzięłyśmy litr soku pomarańczowego, który już dostałyśmy, także zaraz będziemy sobie rozlewać. Tyle, co Wam możemy szybko powiedzieć i to tak bardzo szybko, no bo zaraz chyba dokończymy film, jak wyjdziemy z lokalu, bo jest tak głośno.
Lokal jest właśnie bardzo duży i głośny e, przez to, ale jest bardzo ładny i elegancki.
Jest, tak, tak.
Bardzo wygodne krzesła, na których siedzimy. E, Ładne tutaj są żyrandole i ładne, piękne, świąteczne jeszcze dekoracje przed wejściem, bo e, być może oglądacie to trochę e, później, bo nam Sylwester trochę e, zepsuł harmonogram naszych e, filmów, ale my znajdujemy się po okresie świąteczno-noworocznym.
No i z tego, co widziałyśmy, to każden z tych po prostu restauracji jest pięknie wystrojony. Bo jak przechodziłyśmy, to przez szybę zerkłyśmy, to naprawdę wszystkie są pięknie udekorowane, wystrojone, że naprawdę każden. I każden jest oblegany, w każdym trzeba swoje wystać. Długo musicie stać przed wejściem. My tutaj, jak nas posadzono przy tym stoliku, siedziałyśmy z dwadzieścia minut.
Długo. Długo czekałyśmy, aż do nas ktoś przyjdzie, być może też przez to, że aktualnie widzimy, że tutaj są imprezy, bo jedna pani e, obchodzi urodziny, tam też wcześniej widziałyśmy, że ktoś obchodzi urodziny, do tego ktoś się oświadczał, także dzieje się w tym lokalu, więc e, być może dlatego dłużej trochę czekałyśmy.
Tu bez przerwy co się dzieje, naprawdę.
Zobaczymy, ile będziemy czekały na jedzonko, bo już zamówiłyśmy, także e,
Tak, około pięć minut temu zamówiłyśmy, dlatego powiemy Wam zaraz, ile czekamy na to jedzenie.
tak, to wrócimy za moment.
Ale już mamy jedzonko. Słuchajcie, właśnie nam pan przyniósł, czyli czekałyśmy niecałe dziesięć minut na jedzonko.
Dostałyśmy zamówienie, także będziemy krócej chyba nawet.
Szybko, nawet może krócej, szybko, ale smacznie wygląda.
Także na jedzonko krócej. My bierzemy się za kosztowanie,
Już Wam pokazujemy.
pokazujemy i wracamy zaraz. Przyszłyśmy
No, idziemy sobie, właśnie wyszłyśmy z tej restauracji. Zrobiło się już ciszej, spokojniej na dworze. Nie ma takiego na dworze, nie ma takiego hałasu.
na dworze. No w tej restauracji był dość spory tłok i hałas przez to.
Ale jak wyszłyśmy, to widziałaś, ile ludzi stoi i czeka na stolik?
Tak, dużo ludzi, dużo ludzi stoi, sto, stoją i czekają na wolny stolik, ale powiemy wam, że y, warto poczekać, bo jedzonko naprawdę smaczne.
Bardzo dużo ludzi.
Także mi bardzo smakował. No to może ja już zacznę. Ja zamówiłam sobie łososia i miałam dodanego.
A zobacz, o, przechodzimy tutaj, właśnie możemy widzom pokazać drugi lokal, chleb i wino.
O, tak, za nami jest y, drugi lokal, za tym y, autobusem konkretnie.
O, tutaj. Także możemy Wam pokazać. No i właśnie ja zjadłam sobie e, łososia mm, z mm, puree ziemniaczanym. E, I ten, so, e, ten łosoś był podany w sosie cytrynowym i ja myślałam, że ten e, łosoś będzie oblany po prostu e, sosem, a to tak nie było, tylko sosem był oblany mój talerz.
Ale
I mnie to bardzo e, zdziwiło, że w ten sposób zostało to podane, ale bardzo ładnie to wyglądało naprawdę i był e, bardzo smaczny. Pamiętasz, w jednej z restauracji kiedyś też zamawiałyśmy łososia i on wtedy nie był dobry, nie był taki dobry i było nim czuć bardzo taki, tak, taki smak morza.
i nie był, nie był taki. Mm-mm. Muł. Taki muł, taki, no taki, że z morza. Mhm.
No, a tutaj, tak, a tutaj nie, nic takiego nie czułam.
Dobry.
Był bardzo naprawdę smaczny i z chęcią bym go zjadła jeszcze raz. E, No i się najadłam. Ta porcja była dość e, spora. Moja nie wyglądała na aż tak dużą jak twoja, ale ja się, na, ja się najadłam już jak miałam tak z trzy czwarte zjedzone, to już się czułam taka najedzona.
No, moja była duża porcja. Mhm.
A ty?
Y, Moja porcja była naprawdę bardzo duża. Dużo było, że tobie oddałam kawałek filecika, y, panu y, naszemu y, kamerzyście, który często z nami <laughs> jeździ, też dałam kawał, kawałeczek, ale teraz nas nie kameruje, bo mamy uchwyt i już nie ma takiej potrzeby, bo z, z, <laughs> zwolniony, nie będziemy mu więcej płacić.
Ale nas nie kameruje. Zwolniłyśmy go.
<laughs> Ale y, dałam jemu kawałek i muszę powiedzieć, że rzeczywiście miałam troszeczkę ostry ten sos. Ten, co nie, nie wiem, jak on się tam nazywał.
Mhm. Tak, no mówiłam ci, że on będzie lekko pikantny.
Że będzie taki, no dobrze mówiłaś i był taki trochę pikantny, że musiałam po prostu popić soczkiem pomarańczowym, a y, ziemniaczki były takie przypieczone, bardzo smaczne były te ziemniaki.
Mhm. No właśnie, bo ty miałaś pieczone, no.
No i miałam bardzo dobrą surówkę i miałam oliwki te czarne, bardzo smaczne i surówka y, z kapusty y, włoskiej, y, sałatę miałam włoską i miałam jeszcze y, tą y, rukolę, tą co ja uwielbiam.
Sałaty chyba.
Rukolę też miałam. Y, Miałam naprawdę bardzo y, smaczny ten obiadek, przypieczone ziemniaczki i ten, i ten kawałek mięsa, ale jak to wszystko pięknie wyglądało na takiej łódeczce, ta suróweczka, y, na środku miałam ułożone właśnie te mięsko y, polane tym sosikiem, a dookoła miałam y, kawałeczek właśnie na tym talerzu te ziemniaczki przypieczone.
Mhm.
Bardzo smacznie to wyglądało i było tak samo smaczne, jak wyglądało. Muszę powiedzieć, że warto czekać, żeby tam zjeść, bo widziałam inni ludzie, co brali, to też mieli takie, wyglądało wszystko na takie smaczne, że y, ceny przystępne, pięćdziesiąt chyba dwa złote, czy pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt pięć?
Mhm. No, takie nawet spoko te ceny, nie? Mhm.
pięćdziesiąt pięć moje kosztowało.
Moje sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt chyba.
Twój. A ten sok kosztował dwadzieścia,
dwadzieścia siedem złotych za litr?
dwadzieścia siedem chyba.
Chyba tak.
No,
Także ceny w miarę.
tak,
Lokal bardzo ładny, bo lokal wygląda na drogi. Na droższy niż jest.
tak, taki naprawdę ekskluzywny, taki elegancki, że naprawdę stoły takie duże.
Mhm.
Tylko nie podoba mi się właśnie ten hałas, że no, ludzie, ludzie teraz zamawiają sobie imprezy, że urodziny robią i wiadomo, że jak robią, to przychodzi kilka osób, oni wszyscy rozmawiają, robi się harmider, hałas i blisko siebie są te stoliki.
Mhm. No są.
Prawda?
Mhm.
No, jedynie tutaj mogę tylko pochwalić jedzenie, bo obsługa, długo czekaliśmy. Dość, że długo czeka się przed drzwiami, nieważne czy pada, czy nie pada, stoisz i czekasz.
Mhm.
Długo się czeka, zanim się usiądzie do tego stolika. Usiądziesz do stolika i przy stoliku też długo siedzisz i czekasz, zanim jakiś kelner do ciebie podejdzie. I później, kiedy kelner podszedł, wziął zamówienie, to zamówienie szybko dostałyśmy. Jedzonko było bardzo szybko, czyli kucharze muszą mieć naprawdę dobrych, sprawdzonych, że szybko przygotowują te jedzenia.
Mhm.
Jedynym minusem jest ten czas długi oczekiwania. Trzeba po prostu sobie poświęcić i już może tak, żeby wejść i zanim kelner od was weźmie zamówienie, też trzeba swoje poczekać.
Żeby wejść do środka, nie? No. Mhm. Trochę właśnie na minus bym powiedziała tam obsługa, bo bardzo długo czekałyśmy i na rachunek, i na złożenie zamówienia. Na samo jedzonko nie, ale właśnie na same takie rzeczy dookoła.
Tak, tak, tak. Bo na przykładzie, no nie wiem, ale mi się wydaje, że jeżeli ludzie stoją pod drzwiami, czyli tam co rusz coś się dzieje. I tak, jeżeli ktoś tam ma imprezę urodzinową, to ci wszyscy kelnerzy nie zajmują się już innymi klientami, tylko podchodzą i tak, podchodzą i śpiewają sto lat, tak.
Mhm. Właśnie takie mam wrażenie, że, że inni klienci są zbywani.
I klienci są wtedy już na boku, bo trzeba podejść do tych ludzi, co tam zamówili sobie rezerwację, zrobili, bo mają tam jakąś imprezę i wtedy tak, i wtedy do nich podchodzą i ich obsługują i do nich i tam sto lat śpiewają i ten, no miłe to jest fajne takie oczywiście, ale tak i tak.
Mhm. Bo jest więcej osób, tak. Tylko tak jakby właśnie wtedy było za mało obsługi, nie? W tych momentach. No też miałam takie wrażenie. Natomiast sam lokal fajny, jedzonko też pyszne i ceny przystępne.
Mhm.
Ładnie udekorowany, wygląda na drogi, wygodne miejsca. My akurat nie siedziałyśmy aż tak blisko innych ludzi. Więc myślę, że spoko, ale ja bym następnym razem jeszcze właśnie spróbowała odwiedzić, e, pozostałe lokale tej sieci, e, między innymi ten, który mijałyśmy, no i jeszcze ten jeden, który znajduje się nad rzeką.
No nie.
Ten nad rzeką wiemy, że jest piętrowy.
I też zawsze tam stoją ludzie pod drzwiami.
Tak, e, więc może następnym razem nam się uda. Nie wiemy jak z...
I, I dlatego już teraz wiem, dlaczego ja tam nigdy nie chciałam iść, bo ja chciałam już teraz, tak, nie chciałam stać i warować pod tymi drzwiami.
bo sobie się nie chciało.
Dlatego, no, warto, bo jedzenie mają naprawdę smaczne.
Ale, ale warto postać sobie, e, i poczekać.
Mają bardzo dobrych kucharzy i smaczne.
Ale nie wiemy właśnie, ale nie wiemy też, jak z menu, menu wygląda w innych lokalach, czy ono jest takie samo dokładnie, czy może trochę się różni. Ale właśnie może też powiedzmy, że wybór tam był dość spory, bo można i deserek sobie zamówić właśnie i kawusie. Można też jakieś mocniejsze napoje, można obiady tak jak my wzięłyśmy, ale też są sałatki, przystawki i pizza. Także jest w czym wybierać.
Mhm. Chodźmy może na chodnik, co?
No chodźmy i możemy już w ogóle chodźmy stąd. Także chcesz coś dodać?
No po prostu co do jedzenia, no to polecam. Tylko nie polecam tego, że tego stania, tego stania i czekania. I tutaj my natrafiłyśmy akurat na południową godzinę, gdzie jeszcze było mało ludzi, bo jak wychodziłyśmy, to było o wiele więcej stało i czekało.
Mhm.
A jeszcze pamiętasz, jak szłyśmy kiedyś o godzinie siedemnastej, ile ludzi pod lokalem stoi?
No, latem to tam jest dużo ludzi.
A latem to jest tragedia, jak ludzie stoją tak długo i czekają. Dlatego zawsze mnie to po prostu odstraszało, te stać i czekać, a zanim jeszcze wejdziemy, usiądziemy.
Lepiej sobie zrobić rezerwację, także...
Tak, czyli następnym razem już takie głupie nie będziemy i będziemy wiedziały, że robimy na tą i na tą rezerwację i o tej i o tej idziemy.
Mhm. Tak, ale może inny lokal spróbujemy, czyli poszłabyś tam znowu.
Poszłabym ze względu na to jedzenie, bo naprawdę jedzenie bardzo smacznie, apetycznie podane i bardzo smaczne.
Mhm.
I twoje było smaczne, i moje było smaczne, i pana naszego kamerzysty, znaczy już nie jest kamerzystą, ale <laughs> też było bardzo smaczne, bo też tam sobie jakąś wątróbeczkę zamówił.
Tak.
Każdy z nas miał coś innego. Naprawdę, soczek pomarańczowy też był przepyszny.
Mhm. Pysznie było, także będziemy jeszcze sprawdzać ponownie ten lokal.
Pysznie było.
Jakie jeszcze inne lokale będziemy sprawdzać, to koniecznie subskrybujcie ten kanał. No a my jedziemy szukać kolejnych miejsc, które warto zwiedzić. Dziękujemy, że oglądaliście ten film. Do końca zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Do zobaczenia.
<laughs> Pa!
Pa!